Arkadiusz Żabka, witam o poranku w studio Radia 90. Czas na poranną rozmowę. Dzisiaj z nami aspirant Marcin Leśniak, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Żorach. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Poznajmy bohatera, poznajmy tego, o którym głośno chyba w całym internecie, na pana koncie kilka dni temu Pościg za złodziejem. Ten film stał się hitem internetu. On także do zobaczenia na radio90.pl. Zatrzymał pan w bezpośrednim pościgu złodzieja.
No ja myślę, że hitem mógł się stać chyba przez to, że poniekąd w niektórych momentach wyglądało jak gonienie z bajki Toma i Jerry'ego. No, przypadkowa sytuacja, przypadkowy moment. Natomiast no, cieszę się, że się udało.
To wszystko wydarzyło się w ciągu dnia w centrum miasta. Pan nie był w mundurze. Miał pan przerwę w pracy?
Tak, przerwę w pracy. Natomiast my rzecznicy bardzo często w ciągu dnia nie posługujemy się mundurem. Ten mundur przygotowany jest na, można powiedzieć, specjalne okazje, jak i którymi często jest nagranie dla telewizji. No jest to strój nienaganny, natomiast tak, mamy mundur, jesteśmy policjantami mundurowymi, natomiast w tym momencie miałem przerwę i skorzystałem w tym czasie z możliwości pójścia do sklepu.
I poszedł pan do sklepu i co się wydarzyło dalej?
No, jak to poranek, zacząłem od dwóch bułek. <laughs>
Bułka i banan, jak Małysz, tak?
Tak, można akurat tu <laughs> bez banana, inny typ padł na pastę akurat tego dnia.
<laughs>
No i planowałem wrócić z powrotem do komendy, przejść przez kasy, tak zwane kasy samoobsługowe. W tym momencie kątem oka, można powiedzieć, zobaczyłem mężczyznę, który biegnie, uderzył w drzwi. Te drzwi były tak zwanymi wejściowymi, niewejściowymi. On uderzył w nie, one wykorzystał moment, w którym one się jeszcze nie domknęły, rozwarł je, no i wybiegł na zewnątrz. No, ta sytuacja, no, widziałem, że coś ma zielonego, tak naprawdę zielonego w rękach trzyma, no i że mężczyzna ucieka. No. Klient tak się nie zachowuje. Klient, który szanuje miejsce, do którego przyszedł, na pewno nie uderza w drzwi, nie szarpie, nie ucieka.
Wybiega pan ze sklepu za nim.
Tak, dokładnie.
Na filmie wyraźnie widać, jak przebiega przez dosyć ruchliwą ulicę. Nie bał się pan potrącenia, czy wtedy się człowiek nie boi?
Z jednej strony trzeba powiedzieć, że no, każda sytuacja jest ryzykowna.
Mhm.
Natomiast Trzeba starać się ważyć to bezpieczeństwo i swoje i innych uczestników. Na nagraniu też widać w niektórych momentach, jak podnoszę lewą rękę, w prawej jeszcze były bułki. <laughs> Więc co śmieszne, mówię, no, jak takie mocne oko wypatrzy tego elementu, no, w prawej jeszcze trzymałem bułki, za które chwilę później też sam zapłaciłem. Tutaj zatrzymywałem pojazdy, natomiast ten mężczyzna, no, można powiedzieć, biegł na oślep. Biegł na oślep ten 29-latek, wbiegał między samochody, z autobusu. Robił, tak jak widać, no nie wiedział już, gdzie uciekać. Chyba w pewnym momencie zobaczył, że kierunek, który biegł, była to Komenda Miejska Policji w Żorach, bo ten sklep jest bardzo blisko. No i krążył, krążył, aż w pewnym momencie biegł w kierunku autobusu, bo myślał, że to jest jego taka ostatnia chyba deska ratunku.
Pan krzyczał, stój policja?
Od samego początku, nazwijmy to od samego początku, od momentu, w którym już go gdzieś miałem w odległości 3-4 metrów, kiedy wiedziałem, że ten okrzyk na pewno usłyszy. Była to godzina 9 rano, ten ruch uliczny był duży, więc chciałem mieć pewność, że wiedział, z kim ma do czynienia.
No ale to jakby sprowokowało go do dalszej ucieczki, tak?
<laughs> Można powiedzieć, że jak to ta przysłowiowa płachta na byka, jak już wiedział, kto go goni, to uciekał jeszcze szybciej, więc no.
Sprawca został zatrzymany, on ukradł kawę, z tego co wiemy, tak?
Ukradł tak naprawdę 2 kilogramowe kawy. Taki ludzki aspekt, jak mogę, dodam, że w internecie pojawiły się różne komentarze, że może kradł mąkę dla swojej babci na wypieki, na chleb, cokolwiek innego.
O.
Nie. On z determinacją wiedział, po co przyszedł, wiedział, co ukradł. Ukradł produkt, który jego zdaniem zapewne jest bardzo łatwy do odsprzedaży. Późniejsze po sprawdzeniu jego dossier wskazało na to, że po sprawdzeniu w systemach policyjnych, że tak powiem, jego dossier wskazało to, że to nie był przypadkowy biedny człowiek, który przyszedł po coś, co mu jest niezbędne do życia. To było wyrachowane zachowanie, które w moim przekonaniu przynajmniej zasługuje na potępienie społeczne.
Pan go zatrzymał. Zaprosiliśmy pana do studia radiowego, aby porozmawiać właśnie o tych przestępstwach drobnych, tak zwanych drobnych. Ale rok temu, w czerwcu ubiegłego roku, bardzo podobna sytuacja. Pan też, tu akurat ja przeprowadzałem z panem wywiad, udzielał pan wywiadu z okazji otwarcia muralu i w pewnym momencie do pana podbiegli, no bo zobaczyli mundur policyjny, podbiegli nastolatkowie, którzy mówią, że na ich kolegę napadnięto. Pan przerwał wywiad i pobiegł za nimi.
Nie, przepraszam, redaktorze, że się uśmiecham, bo Tu jest element redaktora, który bardzo mi się mocno będzie kojarzyło z tym zdarzeniem. Takie zdarzenie rzeczywiście było. Mieliśmy briefing prasowy związany z otwarciem ulicznej galerii.
Mhm.
Wtedy pan redaktor rzeczywiście stał obok mnie i ci młodzi ludzie zapytani, w którym kierunku pobiegł tenże mężczyzna, powiedzieli w kierunku Żabki. Popatrzyłem na pana redaktora, który z tego co pamiętam był po lewej stronie i mówię, no to pewnie niedaleko. I był to taki komis sytuacyjny, natomiast nawet to, że te sytuacje czasem są niekompletne, są śmieszne, jakby sytuacyjnie, no trzeba reagować od razu, trzeba reagować od razu i dać szansę na złapanie i często to właśnie te osoby, które zgłaszają, które są na miejscu, to one dają nam szansę na to, żeby przestępcy znaleźli się w odpowiednim miejscu, czyli za kratkami i ponieśli tą konsekwencję.
Wówczas rok temu dokonał pan też bezpośredniego zatrzymania. Wiem, że chyba równolegle łączył się pan z komendą, tak?
Tutaj zaczęło się od tego, że biegliśmy tak naprawdę, to była ulica Boryńska. W jednym momencie była szansa na to, żeby zadzwonić. Pobiegliśmy dalej. Dyżurny został powiadomiony, natomiast to też trzeba brać pod uwagę, że każde miasto, tak jak każde miasto ma swoją strukturę i zanim patrole dojadą, też chwili czasu potrzeba. Powiadomiłem, w którym miejscu jestem, bo też trzeba pamiętać, że każda osoba, która reaguje, czy to jest policjant, czy to jest osoba cywilna, no musi zabezpieczyć swoje, zadbać o swoje bezpieczeństwo. I tak też się stało wtedy.
O tych kradzieżach, drobnych kradzieżach będziemy rozmawiać w dalszej części naszej rozmowy, ale jeszcze w tej części radiowej chcę pana zapytać o problem nietrzeźwych kierowców, bo patrząc na policyjne statystyki, mam wrażenie, że mamy z istną plagą. Ostatnie dni pokazały w powiecie raciborskim, jeden miał 3 promile, drugi miał 2,5. No, oni jeżdżą, przepisy są bezradne, mam wrażenie. Co dzisiaj mówią statystyki i czy faktycznie możemy mówić o wzroście nietrzeźwych kierowców na naszych drogach?
Tak jak analizujemy statystyki całego województwa śląskiego, w całym zeszłym roku takich osób, które wsiadały po alkoholu, czyli zarówno te po użyciu, jak i w stanie nietrzeźwości, czyli ten większy kaliber, powiedzmy, tolerancji i znajdowania się w stanie po alkoholu, mieliśmy tych osób 10 tysięcy. No to jest w całym roku, to jest bardzo dużo.
W całym roku.
Teraz mamy połowę maja.
Tych kierujących, którzy zostali złapani, bo to trzeba podkreślić, zostali złapani. Tak jak pan redaktor zwraca uwagę, mogą być osoby, które poruszają się tymi samochodami, a mają dużo szczęścia do tego, żeby nie zostać złapanym. Aż 4000 takich kierujących w tym roku zostało zatrzymanych przez śląską policję.
Mamy dopiero połowę maja.
Zgadza się.
A te dane są do końca kwietnia, czy one są faktycznie do...
One są faktycznie na stan dzisiejszy, na dzień dzisiejszy naszej rozmowy.
A ile państwo przeprowadzili kontroli stanu trzeźwości kierowców do tej pory?
Od samego początku roku. Od początku roku prawie 1,5 miliona takich kontroli.
Tak jest.
Tylko trzeba brać pod uwagę przy tych liczbach, że to są wszystkie działania śląskiej policji, czyli wszystkich w ramach wszystkich powiatów i brana pod uwagę jest każda osoba, która podlega takiej kontroli drogowej.
A z tego 1,5 miliona przebadanych kierowców, ile mamy tych wyników wskazujących na spożycie?
Takich wyników tutaj, panie redaktorze, nie przygotowałem.
Ale z pana takiego doświadczenia, takiego nosa policyjnego, na 10 badanych kierowców ile trafiamy? Czy na 100?
I to jest jak ruletka, ale nie ta, no właśnie chciałem powiedzieć, nie ta w kasynie, a ta bardziej rosyjska.
Rosyjska? Aha, jednak.
Czasem zdarza się, że pierwsze dwie osoby przebadane i takie sytuacje również w Żorach miały miejsce, gdzie pierwszy mieszkaniec został przebadany, czy pierwszy kontrolowany, był po użyciu alkoholu, drugi, bo policjant jeszcze nie zdążył do niego przyjść, był osobą nietrzeźwą. Tak więc czasem ta tendencja, to mówię, no jest troszeczkę jak wróżenie i taka ruletka.
Mhm.
Czasem na 10 pierwsze dwie osoby trafią się nietrzeźwe, czasem na 100 żadna. Więc trzeba powiedzieć, że tutaj wielokrotnie to same społeczeństwo wpływa na tą informację, która do nas spływa i możemy reagować.
I co zrobić, żeby poprawić stan bezpieczeństwa na naszych drogach? O tym już w dalszej części naszej rozmowy. Słuchaczom Radia 90 dziękujemy. Pozostajemy w sieci. Naszym gościem jest aspirant Marcin Leśniak, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Żorach. No właśnie, te dane są zatrważające. Od lat mówimy, akcje społeczne i nic się nie zmienia. Gdzie tkwi błąd?
Tu jest dużo, dużo składowych tego wszystkiego.
Mhm.
Mamy przykład chyba z Jastrzębia, jak się nie mylę, z Komendy Miejskiej Policji w Jastrzębiu, gdzie kilka dni temu, jak się pomyliłem, to redaktor na pewno znajdzie i sprostuje, natomiast przeglądając prasę widziałem, gdzie Został zatrzymany nietrzeźwy kierujący, a jego trzeźwa pasażerka jechała samochodem.
Mhm.
No i trzeba powiedzieć, że to ona sama dała taki społeczne przyzwolenie temu, że nietrzeźwy z kilkoma promilami mężczyzna jechał tym samochodem, ona sama miała prawo jazdy i nie prowadziła tego samochodu. No to patrzymy na to, na ten aspekt społeczny, na tej pewnej tolerancji. My nie mówimy o tak zwanych, jak to niektórzy mówią, bałkańskich przyzwyczajeniach, zapędach. Mówimy o odpowiedzialności, to przede wszystkim do tej odpowiedzialności powinniśmy się przyzwyczaić zarówno jeżdżąc szybko samochodem, bo ona to też ma wpływ wielki na bezpieczeństwo, jak i wsiadając za kółko po alkoholu.
Falę nietrzeźwych kierowców miała zatrzymać konfiskata pojazdów. Wiemy, że sprawa no, była wręcz polityczna, tak? Czy możemy, czy nie możemy zabierać i okazało się, że to nie jest takie zero-jedynkowe. Alkohol równa się zabranie pojazdu. W pana ocenie powinno nastąpić przyspieszenie tych procedur? Ile do tej pory na przykład Żorska Komenda zatrzymała samochodów?
Myślę, że zatrzymała samochodów, jako zabezpieczyła samochodów na poczet kary, tak?
Na przykład, tak.
Myślę, że to możemy mówić w dziesiątkach, czyli na przykład 10, 20, 30.
Mhm.
Myślę, że w przeciągu od czasu zmiany tych przepisów, myślę, że w takiej mierze możemy mówić o dziesiątkach, 10, 20 pojazdów.
Ale jest to skuteczny straszak? Bo to miał być straszak na nas wszystkich.
Ja myślę, że z jednej strony tak, a z drugiej popatrzymy na to, że jeżeli ktoś jest niepoprawny w swoim łamaniu prawa, on będzie to robił dalej. Jakby możliwość zabezpieczenia pojazdu na poczet kary ma określone, określają go przepisy. Musi być to odpowiedni stan, powyżej 1,5 promila. Musi być to sytuacja, w której osoba jest właścicielem. Jak nie, to zgodnie z tak zwanymi obowiązującymi skarbowymi taksami odpowie za równowartość strat, jakby za równowartość pojazdu, którym kierował w trakcie zdarzenia.
Czyli prawo jest dobre?
Myślę, że ja myślę, że prawo jest dobre, jako, jeżeli mówimy te prawo czy prawo? Prawo myślę, że jest dobre i policja jest od tego, żeby
Mhm. Egzekucja prawa.
egzekwować, przepraszam, w pewien sposób to prawo na ulicy w trakcie interwencji. Natomiast myślę, że samo prawo jest dobre, natomiast to jest moje służbowo-prywatne. Gdyby w niektórych przypadkach następowało szybszy ten proces zakończenia jakby Proces karny, gdyby szybciej się kończył, myślę, że te osoby, które doprowadzałyby do łamania prawa, obojętnie kradzieży sklepowych, cyklicznych kradzieży sklepowych, jazdy po alkoholu, wiedziałyby, że tak, dzisiaj ukradłem, jutro zyskam tego konsekwencje, byłoby, myślę, że byłoby bardziej wymiernie.
Czyli kara, nieuchronność kary i przyspieszenie samego procesu. To jest niezwykle istotne.
Ale myślę, że, przepraszam redaktorze, to nie wszystko.
Tak.
Bo jak będzie społeczne przyzwolenie, to tak jak mamy znaki. Jeżeli znak ograniczenia prędkości, tak.
Ale to widać wyraźnie, wie pan, jeździmy za granicę, przekraczamy granicę i od razu patrzymy na to, z jaką możemy jechać prędkością. Tu zwykle dodajemy sobie parę kilometrów, tak? No patrząc na nasze drogi, tak to wygląda. Jeżeli ktoś jedzie zgodnie z przepisami, za chwilę sznur samochodów za moim się pojawia. Niech pan spróbuje wracać do Żor dzisiaj i jechać zgodnie z przepisami.
Ja myślę, że panie redaktorze, jadąc w korkach pojedzie pan jeszcze wolniej.
Pan pojedzie pewnie. <laughs>
Natomiast ja mówię tylko nieuchronność przepisów i dostosowanie obowiązujących na przykład ograniczeń prędkości do standardu dróg, do ich, nazwijmy to, warunków, jakie umożliwiają.
Ale...
Powiedzmy sobie szczerze, tutaj jesteśmy w redakcji przy ulicy Rudzkiej. Gdybyśmy na ciągu tej ulicy Rudzkiej dali ograniczenie 20 na godzinę, to bylibyśmy pewni, w sumie i pan redaktor, i ja, że może tutaj będziemy codziennie zatrzymywać prawa jazdy. Znaki muszą być stawiane przez zarządców dróg w sposób taki, który po pierwsze będą umożliwiały egzekwowanie przez policjantów tych wykroczeń popełnianych, ale też w sposób racjonalny dla użytkowników tych dróg.
Tak, a jeszcze wracając do nietrzeźwych kierowców, my bardzo często słysząc policyjne komunikaty otrzymujemy informację, że nie posiadał uprawnień, zostało odebrane. To jest recydywa na naszych drogach, no bo
I to jest dla mnie, jako policjanta, jest to najstraszniejsze jest to, że często pokazujemy sytuacje, w których ktoś ma 4 zakazy prowadzenia pojazdów wydane przez różne sądy, ale takie jest prawo. Ma wydane dożywotni, na 3 lata, na 6 lat, jedna i ta sama osoba, a i tak wsiada za te kółko samochodu i prowadzi dalej. To jest jeden z tych elementów, o których na pewno musimy powiedzieć, ale drugi to hulajnogi, rowery, w których też osoby w mocnej nietrzeźwości siadają i stwarzają dla pieszych zagrożenie.
tak, tych tematów, o których możemy mówić, jest bardzo wiele. Rozpoczęliśmy naszą rozmowę od kradzieży sklepowych, gdzie dwukrotnie pan stanął na wysokości zadania. Czasem mówimy, że bohater nie nosi peleryny, prawda? No to społeczeństwo obywatelskie też pomaga. Pan Dwukrotnie zatrzymał, przynajmniej z tego co wiemy. Ale ja mam wrażenie pewnej bezradności właścicieli sklepów, którzy właściwie nic nie mogą zrobić. Jeden ze sklepów w regionie wywiesza nawet zdjęcia tych swoich klientów, którzy nie płacą za zakupy, inaczej zwanych złodziejami, no bo takich można wprost nazwać. Tutaj też widać, że państwo sobie nie radzi z tym. Mówię państwo ogólnie, tak? My sobie jako naród nie radzimy z tym zjawiskiem. Co dzisiaj jest kradzieżą? Jaka wartość stanowi o wykroczeniu, a jaka o przestępstwie?
Panie redaktorze, to zależy. Mamy ten próg w tej chwili graniczny wykroczenia a przestępstwo, bo zadał pan redaktor, co jest kradzieżą. Dla mnie każda złotówka jest kradzieżą. Natomiast jeżeli patrzymy, co jest wykroczeniem a przestępstwem, no to mamy ten próg w tej chwili, on jest uzależniony od minimalnej pensji krajowej i w tej chwili jest ustanowiony na próg 800 zł.
Czyli jeżeli ktoś wyniesie ze sklepu towar do 800 zł, do 799, nie będzie karany jako przestępca, ale jest to traktowane jako wykroczenie, co równa się nałożeniem mandatu bądź grzywny.
Może się również. Tutaj możemy dać przykład tego 29-latka, panie redaktorze.
Aha.
Nie został nałożony mandat. On popełnił szereg wykroczeń.
Drogowych przy okazji.
Drogowych również.
<laughs>
Więc on będzie podlegał pod postępowanie sądowe. To sąd oceni jakby całokształt jego zachowania i będzie podlegał on pod określone przepisy i otrzyma daną karę i do wykroczeń, i do wykroczenia kradzieży. Natomiast musimy pamiętać, że mamy też takie coś jak czyny ciągłe, o czym często zapominamy. Ktoś kradnąc jednego dnia za 100 zł, drugiego za 200, uczyni sobie z tego stałe źródło dochodów. Tak jak mogę przypuszczać, mężczyzna, który został przeze mnie zatrzymany, on podlega innej karze i sumarycznie w którymś momencie stanie się przestępcą.
Panie aspirancie, na koniec...
Znaczy uznany zostanie jako przestępca, bo wiadomo o co.
Tak. Mhm. Do tych tematów będziemy wracać w Radio 90. Na koniec naszej rozmowy chcę pana zapytać o jeszcze jedno, jedno groźne zjawisko, z jakim się spotykamy od kilku lat, ale z każdym rokiem myślę coraz więcej mówimy na ten temat. Mówimy o cyberprzestępczości.
No tutaj
Bo tu mieliśmy klasykę Tom i Jerry, łapiemy złodzieja, ale z drugiej strony to wszystko się przeniosło też do sieci.
przeniosło się do sieci i widzimy, że no sami padamy ofiarą. Tak przyzwyczailiśmy się do używania smartfonów, nie telefonu, do korzystania z internetu. Często Pewnie sami stajemy się tak zwanymi trollami, czyli podajemy informację niesprawdzoną. Nie mówimy o źródłach Radio 90, czy inny portal, który mamy sprawdzony, ale często są to niejednokrotnie są to informacje generowane przez AI, upodabniane do znanych nam miejsc. Podajemy to dalej, klikamy w linki pod komunikatami, mamy zobacz, jakie tu jest fajne nagranie, mam nagranie z miejsca zdarzenia, a są to linki, które tylko nas sprowadzają do miejsca, w którym udostępnimy swoje dane, logowania do maila, Facebooka, przepraszam, czy innego portalu, bardzo popularnego portalu sprzedażowego, czegokolwiek innego.
Czy my możemy przed tym się w jakikolwiek sposób uchronić? No bo
I to jest ta uchronność, <laughs> ta możliwość zapobiegania przed tym na pewno jest posiadanie wsparcia osób i edukowanie się w tym zakresie. No, powinniśmy wiedzieć, że tak jak okazja czyni złodzieja, tak no nie myślmy, że my sami spotkamy okazję ekstra inwestycji, w której z zainwestowanego pierwszego 1000 złotych na drugi dzień mamy już 100 tysięcy, 50 tysięcy. To nie jest czas, w którym ten łatwy pieniądz to zazwyczaj jest stracony pieniądz.
oszuści zawsze działają na emocjach naszych, tych pozytywnych bądź negatywnych, tak? Coś stało się groźnego, no to wtedy próbujemy ratować bliskich i klikamy, używamy tego telefonu, albo wręcz odwrotnie, wygraliśmy nagrodę, kliknij tu.
Oczywiście, że no jak nie klikniemy, to ją stracimy.
Też się cieszymy z tego.
<laughs> Albo cześć, tu twój syn, mam nowy numer, napisz mi na ten. Zaczyna się w sposób spokojny, a potem no, nie sprawdzamy, czy to jest numer rzeczywiście zmieniony i utożsamiamy już ten numer z osobą, która nam go podała.
Słowem, bądźmy czujni.
Przede wszystkim.
Bądźmy czujni nie tylko dziś, nie tylko w piątek, ale i przez najbliższy czas, no i nadchodzące wakacje, bo one już za miesiąc z kawałkiem. Dziękuję za spotkanie, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo wszystkim słuchaczom i redaktorowi.
Porannym gościem Radia 90 był aspirant Marcin Leśniak, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Żorach.